Sylwia Grzeszczak, popularna polska artystka, znana z wielu przebojów, w tym roku ponownie znajduje się w centrum uwagi. Nie tylko jej utwory muzyczne, ale także życie prywatne przyciągają spojrzenia fanów i mediów. Najnowsze doniesienia sugerują, że serce piosenkarki może być ponownie zajęte, co dodatkowo po zainteresowanie. Ostatnio, na jednym z jej koncertów, do którego doszło w Instytucie Wysokich Napięć, Grzeszczak zaprezentowała coś więcej niż tylko muzykę. Na scenie towarzyszył jej Smolasty, znany raper, z którym artystka współpracowała przy swoim najnowszym utworze Połowa mnie. Ich występ stał się prawdziwym wydarzeniem nie tylko ze względu na muzyczną kolaborację, ale również spektakularną formę, w jakiej został zaprezentowany. Podczas koncertu Sylwia i Smolasty wykonali swój nowy hit, unosząc się w powietrze na specjalnych linkach. Ten podniebny spektakl, podczas którego artyści zaśpiewali wysoko nad sceną, niemal nad głowami publiczności, zapewne na długo pozostanie w pamięci widzów. Nietypowe zakończenie piosenki, w tak efektownej aranżacji, z pewnością przyczyniło się do wzmocnienia emocjonalnego przekazu utworu. Dynamiczna kariera muzyczna Sylwii Grzeszczak, jej nowe utwory oraz ciekawe występy sceniczne, a teraz także plotki o nowym związku, sprawiają, że artystka nieustannie pozostaje w kręgu zainteresowania zarówno swoich fanów, jak i szerokiej publiczności. Czy spekulacje o jej życiu prywatnym znajdą potwierdzenie, na razie pozostaje zagadką, ale niewątpliwie wpływa to na jeszcze większe zainteresowanie jej osobą i twórczością. Rozwój kariery muzycznej Sylwii Grzeszczak oraz jej życie prywatne przyciągają coraz większą uwagę mediów i fanów. Po emocjonującym koncercie, gdzie artystka wystąpiła razem ze Smolastym na specjalnych linkach, jej popularność wydaje się nieustannie rosnąć. Fani byli zachwyceni nie tylko muzycznym występem, ale także całym wydarzeniem, co znalazło szeroki odzew w mediach społecznościowych. Sylwia Grzeszczak kontynuuje swoją muzyczną podróż, regularnie publikując nowe hity i biorąc udział w licznych koncertach. Jednakże równie intensywne jak jej życie zawodowe, jest jej życie prywatne, które ostatnio stało się tematem licznych dyskusji. Poza dbaniem o córkę Bognę, którą ma z poprzedniego związku z Liberem, Sylwia zdaje się obecnie skupiać na nowym związku z Maciejem Buzałą.
Media specjalizujące się w życiu celebrytów, takie jak serwis Plotek, podają, że para nie ukrywa już swojego związku. Sylwia i Maciej zostali zauważeni podczas wspólnego wyjścia w klubie Kume w Janikowie, co jest rodzinnym miastem Buzały. Ich publiczne zachowania, takie jak wymiana czułości czy wspólne spędzanie czasu z przyjaciółmi Macieja, stanowią dla mediów i fanów potwierdzenie, że ich relacja jest poważna. Dodatkowo, śpiew Grzeszczak podczas karaoke hitu Whitney Houston I Will Always Love You mógł być symbolicznym gestem wobec jej nowego partnera, dodając romantycznego kontekstu ich wspólnemu wieczorowi. Wydarzenia te rzucają nowe światło na życie osobiste Sylwii, pokazując, że jest ona nie tylko utalentowaną artystką, ale również osobą aktywnie uczestniczącą w życiu społecznym i rodzinnych kręgach swojego nowego partnera. Obserwatorzy z pewnością będą z zainteresowaniem śledzić dalsze rozwijanie się tej relacji oraz kolejne kroki w karierze Sylwii Grzeszczak.